Jan Zamoyski stworzył piękne, funkcjonalne i przyjazne mieszkańcom miasto. Prezentowane w Muzeum Zamojskim obiekty są namacalnym dowodem na wielkość owych przedsięwzięć, opowiada dr Jacek Feduszka.
Jednym z najcenniejszych niewątpliwie obiektów w naszym muzeum, związanym przede wszystkim z fundatorem miasta Zamościa, hetmanem wielkim i kanclerzem Janem Zamoyskim, jest kielich mszalny, wykonany ze srebra, ufundowany przez Jana Zamoyskiego i jego czwartą żonę Barbarę Tarnowską dla kolegiaty zamojskiej. Obiekt ten, wykonany przed rokiem 1605, stanowi bardzo ciekawy przykład rzemiosła. Całość wykonana w technice puklowania, cyzelowania, zaopatrzona jest w ornamenty o charakterze roślinnym i geometrycznym. U podstawy kielicha znajdują się herby, herb Jelita Zamojskich i Leliwa Tarnowskich, łącznie z inicjałami fundatorów tego przedmiotu, Jana Zamoyskiego i Barbary Tarnowskiej. Przykrywa zaopatrzona jest w ten sam motyw ornamentacyjny, charakterystyczny dla przedmiotów wykonanych najprawdopodobniej w warsztatach krakowskich. Jest to przedmiot uzupełniony, szczególnie przykrywa kielicha uzupełniona została u góry już w XX stuleciu. Obiekt z naszych zbiorów muzealnych stanowi bardzo ciekawy przykład skromnej dekoracji z jednej strony, ale z drugiej strony wykwintnej, przeznaczonej przede wszystkim dla celów użytkowych, dla ufundowanej przez Jana Zamoyskiego kolegiaty zamojskiej.
Zobaczmy ten eksponat jeszcze raz. Otwieramy stronę www.muzeum-zamojskie.pl i z menu wybieramy zakładkę Kultura w sieci. Z listy poniżej wybieramy Fundację Rodziny Zamojskich, a następnie zakładkę Puszka na komunikanty. Na stronie eksponatu mamy podstawowe informacje o obiekcie, a w ramce poniżej eksponat w formie 3D. Klikamy w niego i czekamy, aż obraz zostanie wczytany. Teraz eksponat możemy przybliżać, oddalać. Zostały umieszczone dwa punkty. Pod numerem 1 widzimy herb Leliwa i inicjały BZ. Punkt numer 2 to herb Jelita i inicjały IZ.
Ornament okuciowy przerywany uskrzydlonymi główkami anielskimi. Czara puszki dzwonowata z grawerunkiem. Więcej informacji o tym obiekcie znajdziecie Państwo w niebieskiej ramce Dowiedz się więcej. Informacje opracował dr Jacek Feduszka, kustosz w Muzeum Zamojskim w Zamościu. Wracamy do naszej strony z obiektem. Klikamy jeszcze raz wstecz, aby się znaleźć w zakładce Fundacje Rodziny Zamojskiej. Poniżej znajduje się niebieska ramka z kartą pracy przygotowaną z myślą o najmłodszych. Zapraszamy do jej wypełnienia.